Ostry sos z papryki Carolina Reaper. Mam trochę takiej papryki od siebie z działki i postanowiłem zrobić z niej sos. Także będzie mi potrzebne papryka Carolina Reaper, do tego słodka papryka, jedna cała duża cebula, 3 ząbki czosnku, pół szklanki octu winnego, 1/4 wody, mały słoiczek koncentratu pomidorowego, to jest 80 gramów. Tutaj mam jeszcze łyżkę cukru, łyżeczkę soli i pół łyżeczki czarnego, świeżo zmielonego pieprzu. Także taka mieszanka. No i zaczynamy. Papryczek Carolina Reaper będę potrzebował 6 sztuk. Wybiorę sobie takich 6 ładniejszych. O, ta też jest ładna. I ta. No, ta też może być. I weźmy jeszcze może tą. Pozostałe nie będą mi potrzebne. Z papryczek muszę usunąć gniazda nasienne i ogonki. Także to sobie tam na bok usuwam. No, tylko rozkroiłem tę paprykę i jest dość mocny zapach. Czuć tą moc. Lepiej tą paprykę oczyszczać w rękawiczkach i na szklanej desce. No i uważać na oczy trzeba. A na szklanej desce dlatego, że drewniana moment i przejdzie ostrością. Także naprawdę trzeba z tą papryką uważać. I tak z każdą kolejną oczyszczam. Papryczka Carolina Reaper jest już pozbawiona gniazd nasiennych i ogonków. Pokroję ją za moment na nieco mniejsze kawałki, a teraz zajmę się papryką czerwoną. 4 sztuki będę dodawał do mojego sosu. Mniej więcej troszkę mniejsza od dłoni. Ja mam taką tą paprykę. Także lecimy.
Też usuwam ogonki i gniazda nasienne. No i to samo, od razu miseczka. Ja sobie z tej miski, gdzie wcześniej odkładałem nasiona z Caroliny Reaper, usunąłem je, ponieważ chcę wykorzystać te nasiona. No i nie chciałbym potem oddzielać od nasion słodkiej papryki Karoliny. Także to będzie ułatwienie, a nasiona mi się przydadzą, bo możliwe, że na przyszły rok też będę sadził tą odmianę. I tak z każdą jedną usuwam gniazda. No i dobra, gotowe. Od razu otwieram sobie blender. Będę tutaj wrzucał moje składniki. Ja sobie zacznę od papryk. Papryki kroję w paski. No tutaj jeszcze trochę nasionek zostało. Do blendera. Mniej więcej dwie papryki mam tutaj w blenderze. Reszta jest pokrojona na paski i na razie czeka w misce. Ja jeszcze pokroję tą ostrą paprykę na mniejsze kawałki, tam gdzie jest on jakiś ten kawałek większy. Znowu czuć w większej ilości ostrość z papryki. Także to już mam pokrojone i to również ląduje w blenderze.
No, jest już prawie pełno, dlatego będę musiał resztę słodkiej papryki dołożyć, jak będę miał tutaj już to zblendowane. Cebulę pokroję w kostkę, taką grubszą. To i tak pójdzie przez blender, ale po to tylko, żeby było szybciej. Teraz dodam do tego przeciśnięty przez praskę czosnek. 3 ząbki. Teraz do blendera dodam pół łyżeczki pieprzu, łyżeczkę soli i łyżkę cukru, a także 1/4 szklanki wody, pół szklanki octu winnego i 80 gramów koncentratu pomidorowego. Teraz te składniki zblenduję. Oczywiście pamiętam o tym, że mam tutaj jeszcze paprykę, muszę ją dodać. No i zaczynamy.
Czuć moc. No jeszcze się wszystkie nie zmieściły. To już reszta papryki. Sos mam już zblendowany na jednolitą masę. Za moment przełożę go do garnka i będę go gotował. A później trafi do słoików, tylko jestem ciekawy, co to jest i jak dużo tego wziąć. No, <clears throat> jest moc. Ale myślałem, że będzie gorzej. Nie, ostre, ale zjadliwe. Jak dla mnie. Lubię ostre. Ach, jest moc. <laughs> Dobra. Zdejmuję to. Dużo wyszło w sumie. Tu jest podziałka, ale brudna. Tu jest 1,5 chyba litra. Ponad litr dobry. Także teraz to będzie gotowane. Sos mam już w garnku. Dopiero co włożyłem, także jeszcze nie wrze. Według podziałki ja mam go ile? Nie widzę tej podziałki. Tu jest 2 litry, 1,5, no trochę ponad litr. Zagotuję to teraz, żeby to nieco zgęstniało.
A po zagotowaniu takie gorące będziemy przekładać do słoików, które mi się właśnie wyparzają. To samo nakrętki. To wygląda o tak. Taką ma konsystencję. Jest jeszcze dosyć wodniste, dlatego dobrze jest podgotować, żeby to nieco zredukowało. No chyba że ktoś lubi takie bardziej wodniste właśnie. Dobra. Ja już bez rękawiczek, ale oczywiście jak przygotowujecie sos na bazie jakichś ostrych papryk, no to wskazane rękawiczki, no i uważamy na oczy. Dobra, zaczynamy. Będę teraz nalewał sos do słoików. On już mi się zagotował. Mam lejek, żeby było łatwiej. Jest łyżka. Są słoiki. Takie, pojemność 180 ml. Myślę, że 8 takich słoiczków powinienem zrobić, także lecimy. Sos mam tutaj obok w garnku. Dość dobrze zgęstniał. O, tak jak teraz wszystko dobrze widać. Dobra. To już mam zagotowane do takiego sosu. Jak chcecie, to możecie też dodać jakieś ulubione zioła. <clears throat> No i czas start, pierwszy słoiczek. Łyżka i nalewamy. On jest dość gęsty, ale pod swoim ciężarem, no ja ten lejek też mam taki trochę wąski, mógłby być nieco szerszy. Pod swoim ciężarem ten sos będzie mi przechodził. A jak nie, to pomogę sobie po prostu wykałaczką. No ale idzie w ten sposób. Dobra, żeby nie za dużo, będzie za dużo. No, a na ręku już mam rękawiczkę. No tak. Dobrze, <clears throat> że jednak porozkładałem te ręczniki papierowe. Miało być ładnie czysto, a wyszło jak zawsze. Także z pierwszym słoikiem lecimy.
Ostry sos z papryki Carolina Reaper, bez żadnych dodatków dziwnych. Przekręcam na raz i jeszcze raz. Jest ok. Teraz ja go sobie odstawiam tutaj na bok. No i zabieramy się za słoik numer 2. Dobra, niech to się na wolnym ogniu znowu tam gotuje, a ja nakładam sos. Zobaczę, jaki on wyjdzie, bo mam ochotę jeszcze zrobić coś takiego, tylko dodałbym powiedzmy jakieś zioła do niego jeszcze. Dobra, jeszcze troszkę. Dosłownie ociupinkę. O, no i dobra. I myślę, że to jest już. Tutaj nawet udało się rantu nie pobrudzić, ale dla pewności przecieram rant słoika i to samo. Hops, raz, dwa. Jest ok. Mogę odstawić. I już dwa słoiczki są. A oto efekt finalny. Tak to wygląda. 5 całych słoików. No i tutaj ten jest do połowy, także pewnie od niego zacznę. To teraz sobie niech tak stoi. Ja jeszcze okręcę to tym materiałem, żeby miało to maksymalnie ciepło. Będzie sobie stało do jutra. No i przy okazji sprawdzę, czy ten się właśnie zapasteryzował i czy się wszystkie w ogóle zapasteryzowały. Nowe wieczka są o tyle fajne, że mają to takie coś, co klika. Jeżeli wieczko jest wciągnięte, no to wiadomo, zapasteryzowało nam się. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o produkcję sosu z papryczki Carolina Reaper. Także od zbioru aż do słoiczka. Dzięki, do następnego odcinka. Cześć.